Cześć, wzięłam cię pod swoje skrzydło. Fajnie, jak tak nie pada?
Super. Naprawdę spadłaś tutaj z nieba razem z tym deszczem.
200 osób, które jest zaangażowane w organizację tego wyścigu. To są sędziowie, którzy stoją na trasie, to są osoby zabezpieczające całą trasę, to są wszyscy organizatorzy, to są całe władze zawodów.
Cześć Monika, wielka organizatorka, pani kierowniczka, generalnie straszna hetera z tego, co słyszałam, ale dobrze, facetów trzeba mocną ręką trzymać. Jak sobie radzisz z tyloma facetami?
Ja bardzo dobrze, nie mam z tym problemu, panowie mnie słuchają, jeżeli muszą. Tutaj wszyscy w sumie jesteśmy jak jedna wielka rodzina, więc każdy z nas stara się robić wszystko tak, żeby ta impreza wyszła jak najlepiej, żeby wszystko nam się udało.
Generalnie pełen relaks na buzi, nie jesteś spięty?
Nie, nie, dzisiaj akurat nie, ostatni wyścig. Mam nadzieję, że troszeczkę potem przeschnie i będzie fajna zabawa.
A wolisz na mokrym czy na suchym?
Nie no, raczej na suchym wolę, brak doświadczenia, więc wolę suche, ale na mokrym też trzeba pojechać.
A co jadłeś na śniadanie przed takim trudnym wyścigiem, co?
A to delikatnie bułeczka była tylko, sama bułka i woda, także.
A powiedz, jak was tak rzuca, to nie jest wam niedobrze w aucie?
No nie, nie, nie. Za duża adrenalina jest, żeby był czas, żeby było niedobrze. Może na mecie.
A jak na przykład jest tak, że już wyjedziesz na samą górę i nie wiem, rozwali się skrzynia biegów, to co wtedy robicie?
No to wtedy trzeba lawetę wezwać i zjeżdża samochód na lawecie.
Nie jest tak, że go spychacie z górki na luzie?
No nie, no czasami się zdarza, jak jest taka awaria, że może samochód kontynuować jazdę na kołach, to chłopaki pchają i jadę sam.
Walczysz bardziej sam ze sobą, z samochodem, z pogodą czy z przeciwnikami? Jak to jest na takim wyścigu?
Myślę, że wszystkie elementy, ale najwięcej frajdy jest z samego jeżdżenia, także jak człowiek przejedzie wyścig i jemu się to osobiście podoba, to jest okej. Po to chyba wszyscy jeżdżą.
Za którym razem zdałeś prawo jazdy?
Za pierwszym. Zawsze się interesowałem samochodami i tak zostało.
Po mamusi czy po tatusiu zainteresowanie?
No raczej po tatusiu.
U mnie mama była po mechanice samochodowej, dlatego pytam. Porszawka?
Porsche 911.
Brzmi nieźle.
Brzmi nieźle. Zobaczymy, jak będzie szybko jeździć po trasie.
A ile to ma koni?
Ma mieć 600. A czy tyle ma? Nie wiem, nie sprawdzałem.
W życiu nie widziałam 600 koni na raz, naprawdę.
Nie?
A tutaj w takiej małej przestrzeni 600.
W takiej małej przestrzeni 600, dokładnie. No.
To jest tak jak u piłkarzy, że przed startem nie wolno gdzieś tam z dziewczynami się widywać, z żoną sypiać, czy możecie robić co chcecie i to w ogóle nie ma wpływu na wynik?
Wiesz co, ja myślę, że tak jak i u piłkarzy, i u innych sportowców, i tak samo u kierowców rajdowych czy wyścigowych, to jest kwestia predyspozycji kierowcy. Jakbyś chciała przyjść dzisiaj ze mną zjeść kolację, to ja jestem otwarty na wszystkie propozycje.
Czyli będziesz miał siły?
Będę miał siły na pewno.
O 20.
O 20, z minutami, może, bo o 19 dopiero zaczyna się wszystko kończyć, także.
Aha, no dobrze, to nie, to ja nie mogę czekać, to ty musisz na mnie czekać. Dobrze, to ja przyjdę tak po 20.
Dobrze, to ja czekam i trzymam za słowo.
Dzień dobry, Witam pana serdecznie, szef wszystkich szefów przed nami.
Dzień dobry. Witam. A nie, no bez przesady.
No co za skromność, jak tam nastrój?
Bardzo dobrze. Pogoda dopisuje, samochody cudne, dziewczyny jeszcze cudniejsze.
Właśnie ja chciałam zauważyć, że zaraz przed pana startem nagle zaczęło świecić słońce, to nie może być przypadek.
Przed moim startem był wypadek na trasie, także posprzątają i możemy jechać.
Kto pana dopinguje? Co to za piękna kobieta?
Nie wiem.
Najlepsze są nieznajome.
Nie, nie, w moim przypadku to najlepsze są znajome.
Tak? Będziesz jechać z panem na trasie?
Postaram się, jeśli tylko mnie zabierze.
Zabierzesz? A mnie też zabierzesz?
Pewnie, siadajcie dziewczyny, jedziemy.
To jedziemy, a uciekamy w ogóle z tego startu, jedziemy gdzieś indziej? Nad morze na przykład.
Nie, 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 tylko od startu do mety i do hotelu Nafta.
Które miejsce?
Czwarte w klasie.
No to super. Zadowolony z wyniku?
Bardzo, ponieważ to był mój debiut, więc jest pozytywnie.
Dziewczyny na trasie, robiłeś sobie selfie z jakimiś dziewczynami i zdążyłeś się zatrzymać po drodze?
Oczywiście, że tak. No to podstawa jest, tak, żeby kibiców tam pozdrawiać kibiców, robić sobie z nimi zdjęcia.
Rafał i?
Paweł.
Paweł, powiedzcie mi, kto was dopingował na mecie?
No nasi serwisanci, nasi mechanicy na pewno, no i wszyscy przyjaciele z całej rodziny wyścigowej z GSMP. Miałem najtrudniejsze chwile, miałem na pierwszym lewym po długiej prostej, zaraz po starcie. I tam miałem kłopoty, musiałem się ratować, ale wyszedłem jakąś obronną ręką.
Bo tam był taki mały jakby slalom, nie? I zakręt.
Tam taki większy jest zakręt i trzeba tam uważać. Natomiast generalnie to jest chyba najszybsza eliminacja wszystkich wyścigów w tym sezonie. No i sprawia frajdę, że jest taka pogoda jak teraz, a nie taka jak rano.
Czy to jest wyścig górski? Spotkaliście jakieś kozice górskie albo dzikie zwierzęta na trasie?
No cały czas spotykamy. <laughs> Stoją przy drogach.
Stoją!
Jelonki na znakach, są jelonki na znakach, także są.
A tobie nie przebiegła żadna łasiczka gdzieś tam?
No nie, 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 łasiczka na drodze nie, ale widziałem w parku serwisowym dużo łasiczek ładnych, sympatycznych, także było fajnie.
Mamy przed sobą mistrza, mistrzunia, nadmistrzów wszystkich tutaj po prostu na wyścigu. Kobiety mdleją na jego widok, proszę państwa. Proszę mi teraz powiedzieć, jak się masz, jako mistrz.
Bardzo dobrze się mam, ale niestety ten mistrz nie dojechał dzisiaj do mety, ale przewaga, jaką uzyskałem w wcześniejszych wyścigach, pozwoliła mi zachować ten tytuł mistrza, obronić go.
A powiedz, co się stało z samochodem? Gdzieś coś nawaliło, turbina, wiesz, <laughs> wytłumacz mi to tak jak laikowi.
Bardziej prozaiczna, skrzynia biegów po prostu. Skrzynia biegów zablokowała się i została na pierwszym biegu.
Nie dało się zmienić?
No nie.
A na pierwszym biegu nie udało się?
No jechałem, ale już daleko nie. Próbowałem, no całą prostą przejechałem na pierwszym biegu, ale już potem.
Ja nawet chyba widziałam.
No.
Głośno było.
To nie, to ja nie widziałem, bo chciałem przełączyć, ale nie dało się.
Z jakiej drużyny startujesz? Dubaj, tak? Z tego Tak?
Swojej w sobie, no. Dubaj Boczek, team, o. To tam jeszcze taki łysy.
A skąd Boczek?
Boczek ja nie wiem, bo taki trochę jak skwareczek jest. 2 lata temu Chłopaki mnie wsadzili do samochodu, kazali mi przejechać i okazało się, że umiem gdzieś tam tym kierownicą kręcić. Znaczy pasja do motosportu było, ale no niestety nie było możliwości się ścigania i udało się 2 lata temu pierwszy raz wystartować. Okazało się, że wynik był niezły, no więc kontynuuję to i zobaczymy jak długo.
I tak normalnie cię wrzucili cię te chłopaki do auta i powiedzieli ci jedź, prój, jak najszybciej potrafisz?
No. Mhm, tak.
I ile prułeś?
Trzecie miejsce zająłem.
Ile prułeś najszybciej wtedy?
To nie wiem, to jak chodzi o czas, to czas był dobry, ale tak jeżeli chodzi o prędkość, to nie pamiętam. No zakrętach to nie wiem, na tej prostej to coś koło 222 chyba było, czy 224, dosyć szybko już było.
A samochód ile by mógł wyciągnąć?
No najszybciej to 252 jechał na eliminacji w Załużu. Szybciej się nie da, bo skrzynia nie pozwoli.
To bardzo dużo. A powiedz mi, jak łapiesz powietrze przez tą dziurkę w samochodzie? Ja widziałam, że wy macie takie dziurki w szybkach i tam jak takie ryby <laughs> łapiecie powietrze, czy to prawda?
Tyle powietrza jest, że starczy akurat na 2 minuty, także nie trzeba otwierać szybek.
A jak ekipa sobie poradziła? Już naprawili samochód, czy dalej z tym walczą?
Znaczy już tak, już powoli wiedzą, o co chodzi, także naprawiają, no na jutro będzie gotowy.
A jaki ulubiony napój właśnie? Po dojechaniu na metę to co? Browar?
No teraz to browar, tak, bo nie stoję na podium, no to browara mogę się napić.
A czemu nie stoisz na podium?
No bo nie dojechałem, bo awarię miałem.
<laughs> Czyli wracamy do początku. A co jadasz na kolację? Po takim ciężkim wyścigu, co lubi taki facet zjeść?
Nie, generalnie prawdziwi kierowcy wyścigowi, znaczy ja już mam troszkę lat, ja się ścigam już od 82-3 roku, także już ponad 30 lat, ale prawdziwi kierowcy, taki można powiedzieć menu prawdziwych kierowców to jest czekolada, który ma magnez, banan, jak również oczywiście woda mineralna.
Czyli utrzymujecie jakąś tam specjalną dietę, tak?
No myślę, że taki prawdziwy sportowiec powinien utrzymywać i dbać o swoje zdrowie, żeby być dobrze przygotowanym, bo niemniej jednak w samochodzie panuje dosyć wysoka temperatura, musimy mieć pozamykane szyby, bo wymaga tego regulamin. Mamy specjalne pasy bezpieczeństwa, 4-6-punktowe.
Takie zapinane, nie? Tak specyficznie.
Zapinany od tyłu system tak zwany Hansa, który jest spięty wraz z kaskiem. W przypadku wypadku na przykład dochodzi o to, żeby zabezpieczyć nasz kręgosłup. Także mamy ograniczony ruch głowy w lewo, w prawo, jak również pionowo i poziomo, prawda?
Czyli generalnie samochód rozpadnie się na części, a wy będziecie dalej na siedzeniu.
No może tak nie do końca, bo gdyby się samochód rozpada, może oczywiście człowiek nie wytrzymać, prawda? Także to różnie to bywa. Cóż, dzisiaj dużo kibiców, jak zwykle w Korczynie. Super przygotowana trasa przez organizatorów, podziękowania. Na koniec sezonu przyjechało blisko 50 zawodników z całej Polski, bo mamy tu również kolegów z Trójmiasta, także ponad 700 km. Ja dzisiaj wylądowałem na czwartym miejscu w generalce, także zaraz poza podium. Po pierwszym podjeździe minimalnie byłem przed Porsche Myszkiera. W drugim podjeździe Tomek przycisnął i wyprzedził mnie o <clears throat> 1,5 sekundy, co dało to wynik ponadsekundowy na dwóch przejazdach, także czwarte miejsce, ale jestem na mecie, cały zdrowy. Cieszę się, za chwilę podium dla innych kolegów. Będziemy oczywiście kibicować, a wieczorem wybieramy się jak zwykle tradycyjnie na after party do centrum miasta Korczyna lub pojedziemy do Krosna.
Na afterparty.